It's a little bit melancholy, a little bit happy. It's joy and melancholy at the same time, which is why I called it Vladimirska, because Vladimirska is the name of the saddest road in the whole world and the happiest road and most beautiful road in the whole world. At the very beginning, I played accordion by myself. This was about 4 years ago with a German actor from Berlin, and he was doing a pantomime show in Kraków. And I played solo accordion to accompany the show. So the beginnings of Vladimirska were that music. It started to sound like retro circus music to me. This was when the term retro circus came into my head. And then I had this idea to continue that kind of music. I found lots of different musicians to cooperate with at the beginning until I finally put together a solid group. Now we are 6 people, and we have a lot of different instruments in the band. We have banjo, mandolin, saxophone, flute, trumpet, electric guitar, acoustic guitar, drums, and accordion.
Scotia ma bardzo nietypowy sposób angażowania ludzi do swojego zespołu. Ona jest w stanie na przykład, widząc człowieka na ulicy, który idzie z ciekawym instrumentem, podejść do niego i zaproponować mu współpracy.
Natrafiłem na ogłoszenie Skosi i w tym ogłoszeniu Scotia napisała, że poszukuje gitarzysty. Organizowała casting, wiem, że tam kilku gitarzystów się pojawiło. I jakoś tak dziwnym trafem się zdarzyło, że ja teraz we Władimirskiej gram już prawie rok.
Najpierw zagrałem jakieś zastępstwo jedno, a potem się skład zmienił cały i zostałem w zespole.
To była dosyć prosta i nieromantyczna historia, bo ja przeprowadziłem się rok temu na studia do Krakowa. Byłem wcześniej fanem Władimirskiej i zauważyłem, że Scotia szuka gitarzysty, więc zgłosiłem się.
Pewnego dnia wszedłem na stronę Władimirskiej i kliknąłem na Facebooku lajka pod jakimś zdjęciem. Od tego kliknięcia się wszystko zaczęło, ponieważ Scotia po jakimś czasie do mnie napisała, czy nie zechciałbym zagrać z Wladimirską koncertu w Sylwestra.
I needed to find the right people who put the right energy into it, and I've been working with the same people now for the past year, and it's a really solid group now. We're all totally best friends and have a really good energy between us.
Muzyka zespołu Vladimirska jest określana jako retro circus folk, czyli to jest zlepek tak jakby muzyki retro z elementami gypsy jazzu, muzyki cyrkowej, no i naleciałości różnych folkowych.
To takie odwołanie do cyrków, do takich brzmień cyrkowych, różnych dziwnych form muzycznych i rytmicznych.
Styl Vladimirskiej był dla mnie dosyć interesujący, na początku zagadkowy, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi w tym wszystkim, ale później to gdzieś zaczęło rezonować takimi moimi upodobaniami do filmów Jima Jarmuscha.
Dostałem propozycję zagrania z Wladimirską. Była to też ciekawość, jak i chęć zbierania doświadczenia.
Lubię jakieś takie właśnie rzeczy, które pochodzą z różnych kultur. Tworzymy ją w sumie też trochę na nowo, w nowym składzie, trochę może w innej odsłonie, bo oryginalnie tam nie było perkusji, a teraz to rzeczywiście nabiera jeszcze innej formy i ciekawie brzmi.
I'm basically the songwriter, and I would say that these are mostly my songs that we play. In fact, right now it is all my songs. I'm the main composer. But I'm probably the least musically educated in the band, because most of the members of the band at the moment are either students at the Music Academy or graduates of the Music Academy. Leszek actually teaches at the Music Academy. These are really excellent musicians, and I often have very simple ideas which I want to express, and I communicate these ideas to them, and we start to work together in a very improvisational way. I make a whole general structure for a song, and then I give them some room in the songs to improvise, because they love to improvise.
Vladimirska nie zamyka się do koncertów plenerowych czy klubowych, ale też próbuje swoich sił w projektach teatralnych.
Chcemy również pokazać, że tego typu muzyka może egzystować z innymi formami sztuki.
Który powiedz, który Możecie zdecydować, gdzie kto siedzi na początku, bo to jest ważne, a później ten.
Nie, właśnie w
Charakter naszej muzyki pozwala na to, że może ona zabrzmieć ciekawie z jakimiś formami filmowymi.
It's always very visual. Our music is very visual.
In the dead of night, dark thoughts begin to rise. The moon's light on the wall reminds me of some eyes I've seen before.
I chose Poland over 10 years ago. I'm from Vancouver, Canada. I was very interested in Polish literature and I wanted to learn Polish in order to read literature. And I came here to teach English, and I started playing the accordion as something kind of fun, as a hobby, and I needed that change in my life.
Gallows and enchanted dreams.
Scotia Gilroy. Gram na akordeonie i śpiewam.
Tomek Marzec, gram na perkusji.
Kuba Duda, gram na gitarze i na banjo.
Leszek Hefi Wiśniowski, gram na saksofonie i flecie.
Adrian Górka, gram na gitarze akustycznej i mandolinie.
Zbyszek Szwajdych, gram na trąbce w zespole Vladimirska.
Okej, ostatni raz, dobra?
Leszek Hefi Wiśniowski, gram na flecie i saksofonie.
Powtórka, powiedziałem przez R, Vladimirska.
Dynamicznie jeszcze, tak? <laughs> Że tak się rozpędzić, tak?
Do której kamery mam się przedstawić? Jedno oko do tej, drugie do tej.
Tutaj pada Adrian Górka.
Ja się bawię chusteczką cały czas. Sorry. <laughs>